Od 15 lat w Polsce najbardziej potrzebującym rodzinom można pomagać w ramach projektu Szlachetna Paczka. W tym roku po raz pierwszy ta akcja będzie realizowana w Rawiczu. Proszę powiedzieć, na czym dokładnie idea Szlachetnej Paczki polega?
Idea Szlachetnej Paczki to przede wszystkim niesienie mądrej pomocy i angażowaniu się środowiska lokalnego. Czyli pomagamy osobom z naszego środowiska lokalnego i darczyńcy również są mieszkańcami miasta. Łączymy ich ze sobą i w ten oto sposób darczyńca może pomóc komuś, kto mieszka na terenie Rawicza i tej pomocy potrzebuje.
Pani jest wolontariuszką Szlachetnej Paczki, liderem właściwie rejonu tego projektu. Proszę powiedzieć, skąd Państwo wiecie, komu ta pomoc jest najbardziej potrzebna? Czyli w jaki sposób wyszukujecie rodziny, do których pomoc w ramach Szlachetnej Paczki powinna trafić?
Najpierw zrobiliśmy rekonesans tutaj na terenie miasta i okolic. Byliśmy w ośrodku pomocy społecznej, w różnych szkołach, ale też mamy zgłoszenia od osób prywatnych, od fizjoterapeutów, którzy znają takie przypadki, gdzie osoby mają ciężką sytuację i tej pomocy potrzebują.
Państwo wytypowaliście, z tego co wiem, 30 rodzin, takich, które potrzebowały pomocy. Proszę mi powiedzieć, gdzie będzie można znaleźć listę tych rodzin.
Lista będzie udostępniona na naszej oficjalnej stronie projektu szlachetnapaczka.pl.
Od kiedy?
Już jutro jest otwarcie bazy, 21, sobota, zapraszamy serdecznie.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób konkretnie tym rodzinom można pomóc i czy można pomóc wszystkim 30 rodzinom?
Jak najbardziej można pomóc wszystkim, a pomoc polega przede wszystkim na tym, że darczyńca zgłasza się poprzez stronę internetową, wybiera swoją rodzinę i jest jej tak jakby opiekunem. Od początku do końca stara się zapewnić tej rodzinie wszystko to, czego ona potrzebuje, co my jako wolontariusze mogliśmy wcześniej wywnioskować na podstawie rozmów przeprowadzonych z tymi rodzinami.
Czyli Państwo tworzycie listę potrzeb danej rodziny?
Tak.
Ta lista potrzeb trafia do darczyńcy i ten darczyńca, który postanawia objąć pomocą tę jedną rodzinę, tylko tej jednej rodzinie może pomóc.
Dokładnie, ale to nie znaczy, że on pozostaje sam, bo jak najbardziej może tutaj wziąć do pomocy swoich przyjaciół, rodzinę czy też zakład pracy. Warto zauważyć, że w zeszłym roku taką jedną paczkę przygotowywało aż 36 osób.
Statystycznie, średnio.
Tak. Także no jest to duże grono, które może wspólnie dużo zdziałać.
Co w takiej szlachetnej paczce się znajduje? Czyli czego najbardziej z doświadczeń ubiegłorocznych na przykład te rodziny potrzebują?
To wszystko jest uzależnione od potrzeb konkretnej rodziny, bo potrzeby są różne. Ale najczęściej to jest odzież i ciepłe obuwie na zimę, bo wiadomo, że jeżeli jest rodzina wielodzietna, to ciężko jej zaspokoić taką potrzebę dla kilku członków naraz. Ale potrzeby są bardzo różne. Zdarza się lodówka, zdarza się tapczan, bardzo często Także tutaj też możemy zakupić środki czystości, to co ta konkretna rodzina właśnie potrzebuje.
Jeżeli zdecydujemy się którejś rodzinie pomóc, czy wystarczy, że przekażemy pieniądze na tę pomoc?
Nie, pięknem tego projektu jest to, że przekazujemy konkretne już zakupione produkty. Czyli nie wystarczy tutaj mieć pieniądze, ale trzeba też mieć trochę czasu i chęci, żeby pójść do sklepu i zakupić dokładnie to, co tej rodzinie jest potrzebne.
Czyli do rodziny, która potrzebuje pomocy, trafia paczka w dosłownym tego słowa znaczeniu.
Dokładnie. Jest to prezent trafiony w ich potrzeby i marzenia.